Wow! Intuicja podpowiada mi, że poszukujesz informacji, jaką kołdrę wybrać, czym się kierować, czy całoroczną, letnią, czy zimową. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do oglądania.
Dokładnie tak. Nie wszyscy zdają sobie sprawę z tego, że nie tylko to, na czym śpisz, ale też to, czym się okrywasz, ma wielkie znaczenie. Kolejna kwestia to przewiewność kołdry. To jest jeden z najważniejszych parametrów. Niezależnie od tego, czy jest ona ciepła na zimę, czy letnia na lato, powinna ona być przede wszystkim przewiewna, dobrze odprowadzać wilgoć, nie możesz się pod kołdrą pocić. Kolejna bardzo ważna kwestia, niezależnie od rodzaju kołdry, to jej jakość. Musisz zwrócić uwagę na certyfikaty, na to, żeby nie była barwiona chemicznie i na to, żeby jej poszycie było cienkie oraz naturalne, najlepiej bawełniane. No dobra, teraz czas na kilka propozycji.
Czas na pierwszą propozycję, kołdra na lato. Gosia, co o niej wiemy?
Kołdra bawełniana świetnie sprawdzi się w przypadku alergików. Możecie ją prać w domu w pralce. Poszycie również jest bawełniane, jest bardzo przewiewna i leciutka.
Jeśli mamy ograniczony budżet i zależy nam na tym, aby mieć kołdrę całoroczną, mamy taką propozycję.
Propozycja z wypełnieniem syntetycznym, bardzo dobrej jakości. Poszycie również jest bawełniane, bardzo przewiewne. To jest propozycja na cały rok.
Gosia, powiedzmy dwa słowa na temat wypełnienia puchowego. Kiedy po taką kołdrę powinniśmy sięgnąć?
Zobaczcie, jaka jest leciutka. To jest już propozycja naprawdę dla wymagających. Jest bardzo przewiewna, śpimy pod nią jak pod chmurką. Możemy wybrać dowolną ilość wypełnienia w zależności od pory roku, więc tak naprawdę wchodzi tu w grę opcja całoroczna, zimowa oraz letnia. Jeżeli wybieracie puch, pamiętajcie, żeby był dobrej klasy, żeby nie był skupywany, żeby taką kołdrę można było wyprać i żeby nie straciła swoich właściwości oraz sprężystości. Jest to bardzo ważne.
Gosia, powiedz proszę dwa słowa jeszcze, jak dbać o kołdrę, aby służyła nam jak najdłużej.
Przede wszystkim powinniśmy jak najczęściej wietrzyć kołdrę, raz na sezon ją wyprać i pamiętajcie, aby raz na parę lat po prostu kołdrę wymienić.
Jeżeli potrzebujecie fachowej porady, jaką kołdrę wybrać, to pamiętajcie, że nasi specjaliści są dostępni pod numerem telefonu, który znajdziecie na naszej stronie internetowej, bądź też we wszystkich sklepach stacjonarnych, które są rozmieszczone w całej Polsce. Zapraszamy do kontaktu.